Dzień dobry, witam tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka. Jestem w starostwie powiatowym, jest ze mną pan starosta, pan Adam Kociołek.
Witam.
A dzisiaj chciałem zapytać pana starostę, no jak zapatruje się na finanse i zadłużenie gminy Wieliczka, miasta i gminy Wieliczka w kontekście tego, co było też w powiecie 4 lata temu, bo tutaj no ja może nakreślę, że obecnie mamy problem zadłużenia w Wieliczce. Regionalna Izba Obrachunkowa już podjęła pewne działania i w swoim stanowisku podkreśliła, że Wieliczka jest już na limicie zadłużenia, czyli tam już nie można zwiększać zadłużenia, to co rodzi no, pewne problemy, bo no, trzeba podnosić podatki i ciąć wydatki, no, bo inaczej trudno wyjść z takiej spirali zadłużenia. No i podobnie było z powiatem na koniec zeszłej kadencji. Też powiat wielicki był najbardziej zadłużonym powiatem w Małopolsce, ja to kiedyś sprawdzałem. No to też była właśnie ekipa burmistrza, można tak powiedzieć, która doprowadziła właśnie do takiego no, zadłużania, nadmiernego zadłużania, niekoniecznie na przemyślane inwestycje i rozpasania jakby tego budżetu. No ale udało się jakby z tego wyjść, pewne sprawy przeorganizować. No i prawdopodobnie no, w następnych latach będzie to czekało Wieliczkę. I teraz chciałem panu staroście zadać takie pytanie, no jak pan ocenia, jak się udało te finanse ustabilizować i co będzie czekało prawdopodobnie Wieliczkę w najbliższym czasie?
Każdy samorząd, który niejako za bardzo forsuje pewne rozwiązania, które są nieekonomiczne, nawet troszeczkę może niezgodne z logiką, no znajdzie się prędzej czy później w takiej sytuacji, zwłaszcza że sytuacja finansów publicznych jest sytuacją dość niestabilną na przestrzeni ostatnich kilku dekad i każdy samorządowiec, który realnie podchodzi do rzeczywistości, zawsze wie, że coś złego, jeżeli ma się zdarzyć, to na pewno się zdarzy, jak mówi jedno z prawideł Murphy'ego. W związku z tym my też rzeczywiście mieliśmy sytuację, to mieszkańcy pamiętają nawet, w 2019 roku wydałem oświadczenie, według którego wynikało, że powiat miał zadłużenie łącznie z długami spółki, bo o tym też trzeba pamiętać, że powiat spłacał również zadłużenie spółki na poziomie prawie że 70 czy 80%. W związku z tym była to już sytuacja trudna. Oficjalnie to zadłużenie było na poziomie bodajże 50 paru procent, no ale to tak, no to jest taka trochę moim zdaniem niezbyt dobra sytuacja w liczeniu zadłużenia samorządu, bo spółki, które mogą się zadłużać praktycznie bez ograniczeń, nie są wliczane do zadłużenia jednostki samorządu terytorialnego, co stwarza taką absurdalną sytuację, że gmina może wykazywać, że nie jest zadłużona albo że ma niewielkie zadłużenie, a <clears throat> jeżeli do tego się doliczy długi, które musi spłacać za spółki, które w niej funkcjonują, no to już sytuacja wygląda źle albo wręcz tragicznie.
To mówimy procent dochodów, bo tak też żeby wszyscy rozumieli.
I myślę, że w przypadku gminy Wieliczka mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją, w jakiej był powiat, kiedy zaciągało się kredyty czy obligacje na spłatę wcześniej zaciągniętych długów. To już jest sytuacja, w której samorząd jest po prostu pod ścianą.
Tak. Ja może sekundę przerwę, tak żeby też mieszkańcy wiedzieli, bo w Wieliczce mamy w zasadzie trzy spółki komunalne. To jest ZGK, czyli ta od obsługi śmieci, wody, no i ona jest tam zadłużona, z tego co ja widziałem, tam jest kredytów około 20 milionów. Solne Miasto, spółka, która obsługuje basen, sale gimnastyczne, no i ten budynek Solnego Miasta i tam też jest ponad 20 milionów długów. Jest jeszcze spółka autobusowa. Generalnie te spółki ZGK i Solne Miasto to w ostatnich latach miały tam kilkumilionowe straty, więc one są nierentowne. No i jest jeszcze ośrodek zdrowia, gdzie też tam jest na budowę tej nowej przychodni wzięty kredyt rzędu tam kilkunastu milionów złotych, też jest tam zadłużenia. No i też przychodnia w ostatnim roku, jak sprawdzałem sprawozdanie, miała stratę. Także przynajmniej 50 milionów długu jest jeszcze upchane w tych podmiotach takich, za które odpowiada gmina, a już tam ten formalny dług gminy jest teraz już problemem przy limicie według Izby Obrachunkowej.
No tak, bo oprócz spółek każda jednostka samorządowa ma jeszcze swoje jednostki i tutaj też racjonalność funkcjonowania i finansowania tych jednostek jest sporym źródłem, że tak powiem, wydatków gminy. Akurat jeśli chodzi o spółki komunalne typu wodociągi, kanalizacje i tak dalej, to tutaj z definicji praktycznie większość samorządów, zdecydowana większość dofinansowuje takie spółki, no ale są też jednostki, które de facto no, mogą wykazywać troszeczkę mniejsze finansowanie <clears throat> niż jest w realiach. Ja spotkałem się z sytuacją taką, że nawet radni twierdzili, że nasze jednostki nie wytrzymają tych cięć, które zostały wprowadzone w 2019 roku. No to powiem paradoksalnie, że te jednostki, które rzekomo miały przestać funkcjonować bądź mieć trudności w funkcjonowaniu po naszych cięciach, jeszcze zwracały nam pieniądze pod koniec roku do budżetu, ale poddali...
Mówimy o jednostkach w ramach powiatu wielickiego.
Tak, ale poddaliśmy te jednostki pełnej kontroli w zakresie wydatkowania środków, coś, co nie miało miejsca poprzednio. Wszystkie jednostki zostały zaudytowane, mamy bardzo dobrą znajomość ich sytuacji, ich zakresu działania, no bo tego typu sytuacje wcześniej po prostu nie miały miejsca. I do dzisiaj praktycznie rzecz biorąc nasze jednostki nie mają problemów.